Siemano, z tej strony Olaf i paroma słowami wstępu chciałbym Wam podziękować za tak pozytywny odbiór poprzedniego materiału. Tym samym chciałbym Was poinformować, że powoli zbliżamy się do dwustu subskrypcji, więc jeśli jesteś nowy na kanale, bądź oglądasz, ale nie subskrybujesz, czyli ponad osiemdziesiąt procent osób oglądających właśnie ten materiał, to kliknij w ten czerwony guzik, ale na dole, by być na bieżąco. Dzisiejszym odcinkiem będzie GameVlog, w którym to przeprowadzę Wam relację z całego mojego dnia, z ostatniego turnieju, na którym grałem. Więc nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Po ogarnięciu się musiałem sobie przygotować coś do jedzenia, bo jednak spędziłem na turnieju cały dzień, więc po przygotowaniu jedzenia musiałem szybko wyruszyć z domu na turniej.
Mamy dzisiaj trochę chłodny dzień. Ja oczywiście jak zwykle spóźniony. Zapakowany cały. Sprzęcik, torba, a z tyłu jedzenie na cały dzień, ze względu na to, że mamy być na zbiórce o godzinie dziesiątej. Pierwszy mecz gramy o godzinie dwunastej. Później mamy dwie godziny przerwy. Po pierwszym meczu, czyli od czternastej do szesnastej. O szesnastej gramy drugi mecz, który potrwa pewnie tak do około godziny osiemnastej.
I no, ja oczywiście powtórzę jeszcze raz, spóźniony, Przymor już trochę poddenerwowany, ale wybaczę. No nic, widzimy się później. Jesteśmy już w Ciechocinku. Jak widzicie, boisko praktycznie już zrobione do końca. Jest ze mną Eryk, nasz liniowy, dawny tight end. Powiedz trochę słów.
Roztyty tight end.
Roztyty?
Roztyty.
Jak y, samopoczucie przed meczem?
To jak zwykle.
No więc jak widzicie, chillerka i utopia.
Bez stresu, bez stresu.
Pierwszy mecz gramy o dwunastej z Rhinos Wyszków. Drugi mecz gramy o szesnastej? O szesnastej z Olsztyn Lakers. No, no to widzimy się później, jak już się przebierzemy w sprzęcik i zaczniemy jakąś rozgrzeweczkę przed pierwszym meczem, więc widzimy się później.
Niestety nie dałem rady nic nagrać przed meczem ani w czasie meczu z sideline'u ze zwykłego braku czasu.
Ech, dobra, jesteśmy po pierwszym meczu, niestety przegranym trzydzieści do sześciu chyba.
trzydzieści trzy do sześciu.
Eee, sądzę, że defensywa w miarę dobrze trzymała, linebackerzy, ale no, małe błędy nas jak zwykle zjadały. Eryk, co sądzisz o ofensie?
No mogłoby być lepiej, nie?
Na pewno dokoń- wykończenie akcji yy, do poprawy. No nic, zaraz zacznę. Nie, nie.
Zaraz, za dwie godziny.
Za dwie godziny zaczynamy kolejny mecz, tym razem z Olsztynem. Cześć Mati.
Siemano. Dzień dobry.
Nie jesteś na mnie zły, że się spóźniłem.
Jestem bardzo zły, że się spóźniłeś. Masz minusa i wracasz w bagażniku.
E, no dobra. E, no nic. Olsztyn na pewno będzie dużo biegać, jakieś powery. Widzimy się na, po drugim meczu.
No.
Nara.
Welcome guys in the video.
Jesteśmy po, po turnieju, niestety dwie przegrane. No i co, Eryk, co chcesz powiedzieć?
Ta totalna. Jeszcze policja, kurwa, tutaj.
Tatę, tatę.
Mati, coś chcesz powiedzieć?
Tata chciał mnie podrzucić do domu.
No i w porządku, nie?
No ogólnie p***a totalna, kurwa, przegraliśmy dwa mecze. Tak w pytę dostać, to jeszcze nikt nie dostał. Wrócimy silniejsi, nie?
No, no ale za tydzień mamy kolejny turniej, tym razem w Gdańsku z Koszalinem i z Gdańskiem.
Jazda.
Wyciągniemy błędy oczywiście.
Pozdrowimy Frele.
Dokładnie, pozdrawiamy kolegę Mateusza oraz Maćka. Pozdrawiamy. E, no i co, wyciągniemy,
Nie, Maćka to Frele tylko pozdrawiamy.
wyciągniemy wnioski z dzisiejszych porażek i postaramy się wygrać. A no ale cóż, odezwę się do was później, najprawdopodobniej jutro, bo jestem wywalony z butów.
Jadę. Jadę z tatą.
Czuję się, jakbym coś ćpał.
Mefedron to szmata.
Mefedron. Ale jest git, więc siema.
Jestem już dwa dni po turnieju, jeszcze obolały moralnie, jak i fizycznie, ale nie ma co się przejmować. Zostały dwa mecze do zakończenia sezonu, z których relacje zobaczycie w następnym tygodniu. Ale jedyne, co zostało mi w tym momencie, to wyciągnąć lekcje z porażek i iść dalej przed siebie. Dzięki za zostanie do końca, nie zapomnij zostawić łapki w górę, subskrypcji oraz komentarza, co Wam się spodobało, bądź co mogę poprawić w swoich najbliższych materiałach. Jeszcze raz dzięki za zostanie do końca i widzimy się już niedługo w następnym materiale. Siema!